Cześć, Jacek z tej strony. Ostatnio od momentu kupienia sobie Nikona ZF, czyli od nowego roku, zacząłem szukać też trochę takich ciekawszych obiektywów do tego aparatu, żeby przede wszystkim ładnie wyglądały. Tak? Ostatnio ktoś się przysrał o to, że w ogóle mówię, że obiektyw ma ładnie wyglądać. No, przepraszam bardzo, no. W tym momencie musi już. Przy takim aparacie obiektyw musi ładnie wyglądać. Mam w dupie kompletnie to, jak rysuję, czy jest ostry, czy cokolwiek. Musi tylko i wyłącznie ładnie wyglądać oczywiście. Tak. Szukam po prostu stylistycznie pasującego obiektywu, który będzie mi sprawiał przyjemność używając go na tym aparacie, który również ma mi sprawiać przyjemność. To nie jest mój główny aparat do zleceń. To jest Z8, 50, 1.8 i 24, 124.0. To jest mój zestaw, który biorę na zlecenia, który mi pokryje 99% rzeczy. Wiem, że mam odpowiednią jakość i pliki wspaniałe, ergonomicznie, aparat, którym można pracować cały dzień. Super, to załatwiam. ZF jest dla przyjemności, tylko i wyłącznie. ZFC też jest dla przyjemności. One są po prostu przepiękne i mają mi sprawiać przyjemność i sprawiają. I też chcę, żeby obiektywy, których na nich używam, to również sprawiają mi przyjemność. 40 2.0. Wziąłem specjalnie tą wersję SE, w sensie w kicie, bo też wygląda ładnie. No, miałem poprzednią 40 2.0 w zwykłej wersji. Sprawdza się dokładnie tak samo, ale nie wygląda już tak ładnie na tym aparacie, tak? Ma mi sprawiać przyjemność, bo po to stylistycznie ten aparat został ładnie zrobiony, żeby dobrze wszystko do niego pasowało. Napisałem do Sigmy o możliwość testów kilka szkieł z serii Contemporary, czyli nie artów super duper ostrych, wszystko, czy nie sportów super duper szybkich. Głównie chodziło mi o te Sigmy Contemporary, dlatego że one są całe metalowe, są calutkie, metalowiutkie, w ogóle tulipan jest nawet metalowy, mają bardzo fajny pierścień przysłony z takim nawet wybrzuszeniem z ząbkami, jakby to miało być do follow focusa. No, świetnie są wykonane. Wszystkie te obiektywy mają światło, te co testowałem, czyli 35, 65 i 20 mają światło 2.0. Kiedyś w ogóle testowałem już 65 z Techartem i testowałem wtedy 50 chyba 2.0 z Techartem też. Te obiektywy są na bagnet Sony E. Nie ma ich na Nikona. Nie ma ich na Nikona, od razu tutaj mówię. One są z bagnetem Sony E. Tak jak mówię, 65 i chyba 50 wtedy, czy coś tam, nie pamiętam dokładnie którego, ale dwa testowałem kiedyś. Na Techarcie. One działały bardzo fajnie, tylko że w AFS ogólnie techart działał spoko, tylko że ciężko było ze śledzeniem w AFC na Nikonie. Obecnie od kilku miesięcy mam Megadapa, głównie pod moją Sigmę 85 mm 1.4 DGDN, na którą się zdecydowałem ze względu na po prostu jakość tego obiektywu, jakie generuje pliki i jakie ma rozmycie, ostrość i po prostu gabaryty tego obiektywu na 1.4. Postanowiłem wtedy, że nie przeszkadza mi, że jest trochę wolniejszy przez Megadapa, bo po prostu wiedziałem, że nie będę go używał do sportu ani do reportażu, tylko do portretu i mi w 100% wystarczy. No to teraz zacząłem sobie właśnie testować te Sigmy 35, 20 i 65. 20 się obecnie nagrywam, także jestem w trybie wideo i używam ich również teraz na nowym adapterze Viltroxa EZ. Także mam porównanie trochę z Techartem, Megadapem i Viltroxem, jeżeli chodzi o adaptery. Recenzję Techarta i Megadapa na tym kanale już macie. Recenzję Viltroxa będziecie dopiero mieli, dlatego że nie zrobiłem wystarczającej ilości zdjęć, tutaj liczby zdjęć, żeby ocenić, jak się naprawdę sprawuje. To też zależy od obiektywu, ale w ogóle na Nikonie ZF nawet Megadap fajniej działa na przykład niż na Nikonie Z8. Także bardzo się cieszę, że ten aparat też nawet przyspieszył autofokus, jeżeli chodzi o szkła takie adaptowane z Sony przez Megadapa, a z Viltroxem to już w ogóle jest miazga, jeżeli chodzi o tą 85 1.4. Te obiektywy bardzo fajnie działają przez Megadapa zarówno, chociaż nie jest to praca idealna i jak się... No, ja zawsze pracuję w AFC, czyli w ciągłym ostrzeniu z wykrywaniem oka. Pracowałem na nich głównie na otwartych przysłonach, chociaż przymykałem, jeśli chodzi też o pracę z błyskiem i pracę w studio. Także tutaj, żeby mieć też trochę pewność większą ostrości. Zdarza się, że są zdjęcia nieostre, zwłaszcza z Megadapem. Zdarza się. Z tym Viltroxem nowym wydaje się, że ta ostrość jest trochę lepsza, ale nie zrobiłem jeszcze z nim sesji, także tutaj się nie wypowiem. Natomiast jeżeli chodzi o te obiektywy właśnie z serii Contemporary, one są bardzo niedocenione według mnie. One w ogóle jakoś tak nie szumią w takiej przestrzeni fotograficznej, tak jak arty, czy nawet sporty, czy wszelkie lufy sigmowe, takie wiecie, do krajobrazu i tak dalej. Te obiektywy jakoś tak po prostu cichaczem sobie są i bardzo mało o nich się słyszy, a wyglądają obłędnie, to też jest ważne, i pracują również świetnie. Są turbo ostre. Już dzisiaj nie będzie licznika turbo, mam nadzieję, że <laughs> powstrzymam się od pokonania ostatniego rekordu. Są naprawdę piekielnie ostre.
Są wyjątkowo szybkie, to nie jest tak, że nie zapieprzają tak jak sporty, ale ogólnie nawet przez adaptery one są całkiem szybkie, jeżeli chodzi o autofokus. Są kompaktowe, to jest 35 2.0, oczywiście wiadomo, że to nie jest 1.4, chociażby nawet nie 1.8, ale ta 35 jest bardzo fajna, jeżeli chodzi o gabaryty, a na ZF-ie jest przecudowna, jeżeli chodzi właśnie o użytkowanie. Ja w ogóle do 35 zaczynam się przyzwyczaić do nowej ogniskowej. Do tej pory cały czas mówiłem, że to nie jest moja ulubiona ogniskowa, wszystko, nie lubię jej ten. Zaczynam przechodzić na ten obóz 35-kowców, chociaż i tak 50, 85 moje topki. Ale gabaryty tego szkła są świetne. Tutaj przednia soczewka. 2.0 jest w zupełności wystarczające. W ogóle ostrość tych obiektywów mnie powala, jak trafi z Megadapem, wiadomo. Tutaj nie oceniam trafności, celności autofokusa, bo to są szkła adaptowane z całkiem innego systemu, w ogóle nie przeznaczone do tego, na którym używam, także tutaj ja w 100% to akceptuję. 20, którą się nagrywam, również świetny obiektyw, w ogóle z gabarytów tej 35, tylko tulipan jest trochę inny, bo ma wyżłobienia, żeby boki nie winietowały, ale tymi gabarytami bez tulipana są praktycznie identyczne, zwłaszcza że chyba kapsle są wymienne, bo niejednokrotnie pomyliłem. 65 jest tutaj trochę większa, głównie przez większy tulipan, ale po jego zdjęciu nie jest wcale taka duża. 65 mm. Bardzo fajna ogniskowa, nietypowa, nie jest to zwykła 50 taka klasyczna, daje to coś trochę więcej. Przysłona 2.0, bardzo fajna. Tutaj nie brakuje, że to jest 1.4, 1.8, cokolwiek. To nie mają być szkła arty, to nie mają być ten, wiecie, ten turbo bokeh na 1.4, ale bokeh tutaj i tak jest bardzo, bardzo przyjemny, nie jest ostry, jest sigmowy, jest gładziutki. Jakość wykonania tych obiektywów, no za każdym razem mnie rozwala. Ten metalowe tulipany, no to jest wszystko po prostu świetne. Kocham te obiektywy, kocham je, naprawdę. Jeżeli macie okazję ich użyć i się nimi pobawić, spróbujcie, bo ja wiem, że arty są po prostu dla fotografów, którzy lubią obiektywy takie otwarte, są jednymi z najlepszych obiektywów na rynku. To nie ma tu po prostu co do gadania. Optycznie Sigma wyszła na nowy poziom w pewnym momencie z artami i z niego nie schodzi i tylko za każdym razem po prostu wszyscy robią wow, jak wychodzi nowe szkło. Nie zapominajmy o tych obiektywach, bo są naprawdę świetne, warte uwagi, warte uwagi. Ja w ogóle ten zestaw 20, 35, 65, no świetnie trafiłem do testów, bo myślałem o 50, ale mówię, dobra, 50 przecież mam.
Ta moja 50 1.8S na ZFC też fajnie wygląda w miarę. Ona jest taka bardzo zgrabna, no i też oczywiście to jest Nikkor SK, także też jest genialna, jeżeli chodzi o parametry i tutaj szybkość działania. A to mówię, dobra, 50 nie będę się interesował, a sprawdzę sobie jeszcze raz tą 65, bo ja pamiętam, że kiedyś jak ją miałem, no to tam ze 3 zdjęcia zrobiłem i mówię, okej, na szybko, bo tam wtedy miałem też 85 na testy i 50, no to tamte mnie bardziej interesowały. Ale tutaj naprawdę bardzo fajny, w studio do całej postaci, ta kompresja przy 65 mm jest bardzo ciekawa. Czasami 50, tak wiecie, przerysowuje wciąż, nie? Zwłaszcza przy pełnej postaci, to tam gdzieś jak źle wykadrujemy, to gdzieś ta perspektywa nam się tam wydłuża. Tutaj już zaczyna się tak robić bardziej właśnie teleobiektywowo, już wchodzimy trochę dłużej, dłużej, także jest bardzo fajnie. 35 klasyk, świetna, no jak robiłem nią zdjęcia teraz czy z błyskiem, bardzo fajna ogniskowa, do ostrego błysku, do całej postaci, do 3/4. Bardzo polubiłem tę ogniskową. 20 trochę wziąłem, żeby sprawdzić, czy mi zastąpi Viltroxa 13 1.4 na ZFC. O tym już wspominałem, jak się raz nagrywałem, bo mój zestaw ten biurkowy, czyli to, co teraz się nagrywam, to był zawsze Nikon ZFC z 13 1.4 Viltroxem. Plusem tego zestawu jest to, że jest bardzo jasny, bo mamy 1.4 światło i wtedy ISO nie muszę jakoś nie wiadomo jak żyłować. Natomiast jest to dosyć duży obiektyw, nie będę ukrywał. Większy od tej 30. On jest bardziej, nawet nie wiem, czy nie większy, albo podobny gabaryt do tej 65. ZFC jest trochę mniejszy od ZF-a, także tutaj się trochę wyrównuje ten balans, ale ta 20 na ZF-ie, kurde, ma w sobie coś. I tak jak nawet się nagrywałem, robiłem takiego testowego vloga po domu, jak przyszedłem, to nie tracił ostrości za bardzo. To mam stabilizację też przede wszystkim. Mam odchylany ekranik, tak jak teraz tutaj się nagrywam. Wiem, że mi oczy ciągle tutaj uciekają. W ZF-ie też bardzo lubię to, że jest ta ramka czerwona przy nagrywaniu, nie tylko kropeczka, która jest często zasłaniana przez kable w ZFC. Także mam całą ramkę i widzę lepiej, czy mam rzeczywiście włączone nagrywanie, czy nie. Mam zdjęty limit czasowy na ZF-ie, także wiecie, jak już mam tego ZF-a i są pewne opcje optyczne bardzo zbliżone do tego, co już miałem, chociaż może trochę ciemniejsze, ale też tutaj kompromis, pełna klatka, crop, większe ISO, mniejsze ISO, czy się nie wyrównuje przy szumach, nawet przy tej matrycy te szumy bardzo ładnie chodzą. Ja tu się nagrywam teraz w vlogu przy ISO 800, bo to jest to bazowe, na 2.0, no to trochę po prostu światło też Światło też bardziej odpaliłem niż na tamtym, na 4, na 1.4. No mam takie, wiecie, swoje rozkminy, ale szukam do tego ZF-a ciekawych kompanów do zabawy i właśnie staram się też, żeby to stylistycznie trochę grało, no bo fajnie byłoby, żeby grało. Nie ma być za duże, dlatego nie idę w obiektywie teraz 1.4 czy coś takiego, bo to ma być sprzęt taki bardziej, wiecie, na wycieczki rodzinne, na jakieś spacery, takie wypady na miasto, jeżeli bym chciał. Także to ma być taki sprzęt, który mogę zawsze zabrać i mi nie wadzi. Z8 jest jednak wciąż duże, tak? Ja go uwielbiam ergonomicznie jako aparat do pracy, ale jest duże. To nie jest aparat, który chcę wszędzie brać. ZFC jest genialny do zabierania wszędzie. Natomiast obiektywy, jakie do niego mam, 24 1.7 na przykład DX, bardzo fajny, kompaktowy, ale jakościowo tak wiecie, no jednak tam tej głębi czy jakości w tych zdjęciach trochę brakuje. Tutaj no jednak ta 35 2.0 Sigmowa jest trochę fajniejsza, nie? I przez tego nowego Viltroxa adapter tutaj świetnie pracuje, także bardzo, bardzo kusi taki zestaw. No i tak się zastanawiam, wiecie, nad przejściem, bo jednak ten crop może nie będzie mi już potrzebny, chociaż wciąż uwielbiam ZFC i wydaje mi się nawet na pierwszy rzut oka ładniejszy od ZF-a, ale jednak ZF ma te funkcje ciekawsze, jeżeli jest nowszej generacji aparatem. Ten tryb czarno-biały jest bardzo fajny, bardzo przydatny, jeżeli się bawimy światłem tylko. Wykrywanie oczu w manualu jest przecudowne i też mam nadzieję, że niedługo właśnie Voigtlandery z mocowaniem Z będę trochę testował do tego wykrywania oka i też do zabawy, także te obiektywy naprawdę skradły moje serce, są przecudowne. Jeżeli macie adaptery i chcecie nimi się, powiedzmy, zainteresować, polecam sprawdzić je. Jeżeli pracujecie na systemie Sony albo macie, nie wiem, że one są też w L-mount, na Panasonica albo na Leikę. Jeżeli macie możliwość natywnego podpięcia tych szkieł, gorąco polecam. Może nie macie retro aparatu w tym systemie, które będzie super pasowało do tych obiektywów, ale one są przepiękne, świetnie wykonane, całe metalowe, optycznie naprawdę no żyleta po całości, nie? Także od pełnego otworu. Gorąco polecam tę serię Contemporary, bo ona jest, wydaje mi się, że bardzo niedoceniona. Kuba też do swojej tam lejki, wiem, że chyba 50 wziął właśnie tą Sigmę, tą 2.0, także tutaj też pamiętałem, że on na tym jedzie, to też sobie właśnie przypomniałem, jak chciałem coś testować, żeby o te się uśmiechnąć. Piękne obiektywy, piękne, naprawdę. To są takie obiektywy, które trochę cieszą, tak? To już nawet samym wyglądem i jakością wykonania. To jest coś, co właśnie do ZF-a bardzo pasuje. Żałuję, że nie ma natywnie. Żałuję, że nie ma natywnie. Chciałbym, żeby było natywnie, ale uwierzcie mi, że przez te adaptery naprawdę da się fajnie pracować, zwłaszcza że jest to przeznaczenie obiektywów do zdjęć, gdzie ten adapter wcale aż tak nie przeszkadza. Także dobra, to by było na tyle. Wiem, że takie gadanie <laughs> bez sensu trochę, ale jeżeli kiedykolwiek będziecie mieli okazję się tymi obiektywami właśnie Sigmy z serii Contemporary pobawić, gorąco polecam. Są naprawdę, naprawdę fajne. To by było na tyle. Dzięki bardzo za poświęcony czas i do usłyszenia lub zobaczenia następnym razem. Hej!